Krzysztof Tołwiński, polityk, samorządowiec, bardzo mocno związany ze środowiskiem rolniczym, były minister skarbu, działacz na rzecz polskiego rolnictwa i polskiej żywności. Krzysztof.
Dzięki. Szanowni Państwo, pozwolę Państwa przywitać w imieniu polskich rolników, którzy już są, tak jak my tutaj, moja osoba z Konfederacją, ale także tych wszystkich polskich rolników, którzy w niedługim czasie z przyczyn czysto, powiedzmy, pragmatycznych i rozsądkowych dołączą do Konfederacji. Szanowni Państwo, padło sporo słów o prezydenturze. Jesteśmy w kwestii prawyborów prezydenckich u nas w Konfederacji. Natomiast pozwólcie, istotna cecha, istotna cecha prezydenta, prezydentury w Rzeczpospolitej oraz ośrodka prezydenckiego. Prezydent nie może być osobą uzależnioną, nie może być osobą zależną, nie może być niczyim niewolnikiem, niewolnikiem partyjnym, niewolnikiem jakichś układów czy niewolnikiem obcych. Tu siedzący na tej, na tej scenie, startujący w wyborach, w prawyborach, to są osoby, które sobą coś stanowią. Osoby niezależne. Niezależne, a przez to czyniące swoją osobowością niezależność tego organu, czyli prezydenta Rzeczpospolitej. I o taką prezydenturę walczymy i będziemy, kochani, walczyć. I jedna bardzo ważna uwaga jeszcze do tej krytyki obecnych relacji prezydenckich. Prezydent szczególnie nie może być osobą zależną od różnych obcych ośrodków, yy, obcych państw. I mieliśmy do czynienia w poprzednich prezydenturach już z tym. W obecnej prezydenturze mamy dosyć dziwne, niespotykane w przeszłości naszych dziejów uzależnienie od stronnictwa amerykańsko-izraelskiego, które niesie bardzo poważne z sobą zagrożenia. Prez- I te wybory nas czekają. Wybory nas czekają, czy uwikłanie prezydenta Rzeczpospolitej i naszego państwa, nas wszystkich, w konflikty po stronie imperialnych różnych mocarstw i gierek, których oni także nie rozumieją. Znakomita większość tych polskich polityków, także parlamentarzystów, a szczególnie tych obecnie rządzących, nie zdają sobie sprawy i nie rozumieją powagi tego, co się dzieje w geopolityce. I W tej prezydenturze, w tych wyborach najbliższej może się rozstrzygnąć, czy my, Polacy, polskie państwo, my, polski naród, zostaniemy wciągnięci w jakąś kolejną bezsensowną wojnę, która może bardzo dużo nas kosztować. Stąd, kochani, jest tak istotne, tak ważne, byśmy dzisiaj to przecięli. I teraz bardzo, bardzo konkretnie do środowisk rolniczych, które reprezentuję, a w pierwszej kolejności od tej strony ideowej. Rolnictwo, rolnik, mieszkańcy wsi to z natury konserwatyzm, konserwatyzm, konserwatyści. Dużo dzisiaj mówimy, bo jako Konfederacja bardzo mocno akcentujemy tenżeż konserwatyzm. Ale co się dzieje dzisiaj z konserwatyzmem? Dzisiaj każdy, każdy to sobie bezkarnie jako emblemat nosi, przypisuje. Partia Socjalistów, Prawo i Sprawiedliwość, no czysta, czysty kryptosocjalizm, neobolszewizm w układzie ustrojowym, oni dzisiaj mienią się konserwatystami. Oni naruszają dzisiaj porządek. Oni naruszają ten naturalny ład, ład rzeczy oparty na prawie naturalnym, naruszają to nasze zakorzenienie w środowiskach, wartościach. Dzisiaj ta formacja polityczna w sposób zakłamany, bezprawny niszczy najbardziej polskie społeczeństwo, a szczególnie to społeczeństwo rolnicze, to społeczeństwo wiejskie. Naszym zadaniem dzisiaj jest, zadaniem Konfederacji, jest wyrwać z tego bałamucenia, bo inaczej to nie należy określić. Ktoś nam uwiódł, uwiódł elektorat, uwiódł środowiska wiejskie, uwiódł rolników. Zadaniem Konfederacji jest dzisiaj przedstawić taką ofertę, nie uwodzenia, broń Boże, <laughs> daleki jestem od tego, ale taką ofertę, kochani, myśli, myśli tej nowej politycznej i takiego trzeźwego wreszcie spojrzenia na to, co się dzieje w państwie polskim, na rzeczywistość, byśmy mogli dzisiaj te wartości odzyskać i z tych rąk uzurpatorów po prostu wyrwać. Po to jest, kochani, Konfederacja. Proszę Państwa, konserwatyzm, rolnicy to poszanowanie dwóch podstawowych wartości. Własność, bo nikt nie jest takim właścicielem i podstawą właścicielstwa, zresztą w naszej kulturze, w budowie państwa Rzeczpospolitej jest zawsze ta własność ziemi, ta własność rolnicza. A jednocześnie mając własność, mając Wnętrze konserwatywne, stoimy na straży wolności. Nikt tak wolności nie obroni jak konserwatyści. To nie ci od nowostek, to nie ci, którzy mówią ciągle na ustach ich jest wolność. Oni nie obronią. Oni nie są w stanie. Oni tylko korzystają, wykorzystują tą wolność. W związku z tym bardzo jest dzisiaj ważne, byśmy zwrócili uwagę, co tak naprawdę, i tutaj szczególnie w Warszawie chciałbym dwa, trzy zdania Państwu powiedzieć, jak wygląda polska wieś, polskie rolnictwo. Obecna polska wieś to już zostało kilkaset gospodarstw rolnych, które utrzymują tą naszą tak zwaną produkcję, tą tak zwaną jeszcze na razie na minimum samowystarczalność żywnościową. To są ludzie, którzy pod działaniem władztwa obecnej konstytucji z dziewięćdziesiątego siódmego roku, która mówi, że podstawą jest gospodarstwo rodzinne ustroju rolnego, dokładnie w tym czasie upadło największej, najwięcej gospodarstw rodzinnych. Na ich miejsce wchodzą potężne korporacje, które nie liczą się z niczym. Nie liczą się z szacunkiem do ziemi, z państwem jako konsumentami, nie liczą się z tradycją, nie liczą się z wartościami, nie liczą się w żaden sposób z Polską. Nawet z rachunkiem ekonomicznym, bo traktując to państwo jako neokolonialne warunki i zasady, tu nie działa żaden rynek. Rynek? Rynek Rzeczpospolitej? A szczególnie w układzie rolnictwa, rynek to jest zachowanie własności, to jest cena. A jaką my mamy dzisiaj w układzie? Ja nie chcę bardzo tu ślisko mówić. Ostatnio właśnie pan prezydent na scenie się, na cenach się tak zwanych pośliznął z tym swoim wykładem. Natomiast proszę państwa, wartość surowca jest rzeczą nadrzędną na rynku i podstawową. Nie ma rynku, jeśli nie ma ceny surowca. I nie możemy popadać w dwie demagogie. Demagogia po jednej stronie socjalizmu, a druga demagogia niby wolnego rynku, którym tak naprawdę ktoś steruje. W zakresie rolnictwa każde z państw, i to jest wyraz jego siły, potęgi, kultury, dba o realia, w jakich ramach ma ta właśnie gospodarka rynkowa opierać się, tak by rolnictwo było silne, bo jest podstawą tej państwowości, także powtarzam, demografii, kultury i tak dalej. I teraz chcę Państwu zapewnić, że polscy rolnicy, jeśli będą mądre rządy Konfederacji, my mamy własny projekt na nową przebudowę rolnictwa, dokładnie to, co po osiemdziesiątym dziewiątym roku zostało uczynione z polskim rolnictwem, woła o pomstę do nieba. My zapewniamy jako rolnicy, że jesteśmy w stanie zapewnić dobry surowiec, zdrowy, bezpieczny, ale to, co się dzieje w obecnym państwie polskim, gdzie rząd, gdzie prezydent mi-, milczy, Przy braku nadzoru nad przetwarzaniem żywności, przy tym wszystkim, z czym mamy dzisiaj do czynienia, z tą masowym truciem Polaków poprzez niedopatrzenie, jest rzeczą, która nigdy w dwudziestym pierwszym wieku w państwie rolniczym nie powinna się wydarzyć. A dlaczego tak się dzieje? Kochani, bo oddaliśmy w tym wypadku naszą suwerenność, nasze władztwo. Konfederacja jest po to, Konfederacja Rolnicza jest po to, by przywrócić to, co dotychczas zostało doprowadzone do patologii. Dziękuję.